Crochet kropka p l. Szydełkowanie moją pasją.
Cześć kochani! Niedawno pytałam Was w swoich socialach, po jakie szydełka najczęściej sięgacie przy swoich projektach. W ankiecie wzięło udział ponad tysiąc osób i zasypaliście mnie komentarzami, a Wasze komentarze były tak ciekawe i pełne tak wartościowych, niezwykle wartościowych spostrzeżeń, że postanowiłam właśnie ten film poświęcić właśnie szydełkom, zrobić takie podsumowanie wyników ankiety, no i opowiedzieć Wam, które szydełka są według Was najpopularniejsze, a i od czego zależy, że właśnie po nie sięgacie. Zapraszam! No i przede wszystkim zacznę od tego, że na każdej platformie zwyciężyło szydełko z ergonomiczną rączką. No i właśnie po takie najczęściej sięgacie. Co to jest rączka ergonomiczna? To jest specjalnie wyprofilowana rączka z plastiku, silikonu, gumy, która sprawia, że szydełko trzyma się dużo wygodniej. Nadgarstek tak się nie męczy. Dlatego zdecydowanie sprawdza się takie szydełko z rączką ergonomiczną podczas a, dłuższych sesji szydełkowania. No i oczywiście przekłada się to na komfort pracy, um, stopień kontroli włóczki oraz precyzję wykonania wzorów. W ankiecie zwyciężyły szydełka japońskiej firmy Tulip. No i właśnie teraz chciałabym Wam opowiedzieć troszkę więcej o tych szydełkach. Wy żeście w komentarzach wspominali o e, szydełkach Etimo, mm, Tulip Etimo Rose. To są właśnie te. Etimo Red. <laughs> Również Etimo Murasaki, których ja tutaj akurat nie posiadam. No i jeszcze mamy Etimo Tulip Etimo Gold ze złotą końcówką. Um, także skupmy się na chwilkę na tych szydełkach. I teraz tak, moi drodzy, te szydełka się od siebie różnią. Nie tylko kolorami rączek, ale również innymi e, charakterystycznymi cechami. Na przykład zacznijmy od e, Tulip Etimo Red. Tutaj mam nawet to szydełko jeszcze w pudełeczku. Tak to wygląda, gdy je kupujecie w sklepie. Um, ono ma tą część tutaj metalową powleczoną taką matową warstwą. Widzicie? Ono jest matowe, nie błyszczy się.
W związku z tym takie szydełko najlepiej sprawdza się, gdy pracujemy włóczkami śliskimi, bo wtedy ta matowa warstwa na tej części daje opór nitce, no i lepiej ta niteczka trzyma się szydełka, łatwiej po nim sunie, nie ślizga się aż tak. Przeciwieństwem Etimo Red jest Etimo Gold i muszę Wam powiedzieć, że te szydełka są moimi ulubionymi. Ja należę do, zdecydowanie do teamu Etimo Gold, ponieważ te szydełka są bardzo śliskie. Widzicie, jak one się błyszczą, ta końcówka. A co więcej, główka szydełka jest tak wyprofilowana, że jest dosyć szpiczasta, ostra. W związku z czym bardzo łatwo wkłuć się precyzyjnie nią w oczko. A ja bardzo te szydełka lubię i przede wszystkim dziergam właśnie nimi. A szydełka Etimo, Tulip Etimo Rose to są szydełka pierwsze, jakie kupiłam od Tulip z ergonomiczną rączką. Je również bardzo lubię, bardzo wygodnie się nimi dzierga. One są również dosyć śliskie, też mają w miarę wyprofilowaną tą główkę, szczupłą taką, szpiczastą, więc też są bardzo, bardzo wygodne. A wspominaliście jeszcze w swoich komentarzach o szydełkach Murasaki, Tulip Etimo Murasaki. One mają fioletowe rączki. A i z tego, co czytałam, ponieważ nie posiadam takiego szydełka, to w Murasaki ta część metalowa jest dosłownie o kilka milimetrów krótsza od tych szydełek. Tutaj one są podobnej um, długości. A natomiast Murasaki jest ciut krótsza, więc jeżeli ktoś e, dziergając nie lubi zbyt długiej tej części a, pomiędzy rączką, pomiędzy uchwytem, tak, szydełka a haczykiem, tylko woli nieco krótszą, jest mu tak wygodniej, no to te szydełka Murasaki będą dla niego super się nadawały i sprawdzały w pracy. Um, jak widzicie, rączka jest pięknie wyprofilowana. Tutaj leży idealnie kciuk. Świetnie się to szydełko trzyma w dłoni. Mm, każde tulipa. Także nie dziwię się, że właśnie te szydełka zwyciężyły w ankiecie, bo są naprawdę doskonałe. Tak jak często to się powtarza, to takie Mercedesy wśród szydełek. Bardzo, bardzo wygodne i bardzo dobre szydełka.
W ankiecie również bardzo często wspominaliście o szydełkach Clover z również profilowaną rączką, um, zwłaszcza tych soft touch. No i tutaj mogę Wam pokazać, że te szydełka wyglądają w ten sposób. One nie są, ta rączka nie jest aż tak okrągła jak ta. Tutaj jest bardziej płaska. Natomiast w tym miejscu znajduje się takie gumowe miejsce właśnie na kciuk, które sprawia, że ten kciuk się nie ślizga po szydełku, też dobrze w dłoni to szydełko leży, a nic się z tym szydełkiem nie dzieje. Także rozumiem, że te szydełka mogą być również świetne w dzierganiu, chociaż powiem Wam, że ja pozostaję fanką szydełek Tulip. Tymi szydełkami próbowałam dziergać i na razie je odłożyłam. Nie przekonały mnie do siebie, a może jeszcze kiedyś spróbuję, dam im szansę. Natomiast póki co mam takie dwa szydełka Clovery, no i one czekają, <laughs> czekają na swój czas. Tak wyglądają. Sporo z Was pisało również, że dzierga takimi klasycznymi metalowymi szydełkami. Co ciekawe, też najczęściej wybieracie firmę Tulip, bez rączek ergonomicznych. Często mówiliście, że na takich szydełkach dziergała Wasza mama, babcia, potem na takim szydełku dziergać uczyła Was, no i tak już zostało, przyzwyczaiłyście się do takiego szydełka i takim szydełkiem dziergacie. Chociaż powiem Wam również, że były głosy, że te szydełka, skoro nie mają rączki, potrafią być przy dłuższym dzierganiu dosyć niewygodne i ktoś nawet wspominał, że podczas długiej pracy tym szydełkiem, tak, nabawił się wewnątrz dłoni a, siniaka. Pisałyście też, że kiedy dziergacie sznurkami, a wybieracie szydełka bez rączki, wtedy to dzierganie sznurkami jest dużo wygodniejsze, że często grubymi włóczkami właśnie dziergacie szydełkami bez rączki, a cieńszymi włóczkami dziergacie szydełkami z rączką. Um, zwracałyście też uwagę, że często dobieracie rodzaje szydełka właśnie do rodzaju włóczki, o czym wspomniałam, ale też do tego, w jaki sposób trzymacie szydełko. Um, a niektórzy nawet też pisali, że wybierają sobie szydełko w zależności od swojego nastroju. <laughs> Co ważne, dużą zaletą szydełka z ergonomiczną rączką jest też to, że kiedy przychodzi upalne lato, a ostatnio takie lata się zdarzają, to ta rączka nie ślizga się w spoconej dłoni tak bardzo jak metalowe szydełko bez rączki. Łatwiej a w upały zdecydowanie dziergać szydełkiem z rączką. Jednocześnie też wspominałyście, że szydełka z rączkami ergonomicznymi są dużo wygodniejsze dla osób, które mają na przykład problemy ze stawami, z jakimś takim mocniejszym chwytem dłoni. Wtedy to cienkie szydełko jest ciężko w palcach utrzymać. No i co za tym idzie, również szydełka z rączką ergonomiczną są wygodniejsze w dzierganiu dla osób starszych. Wspominałyście też, że z doświadczenia własnego wiecie, że warto zainwestować na początku w szydełka lepsze, lepszej jakości, dobrej firmy, na przykład w tulipy. Te szydełka nie są tanie, bo komplet potrafi kosztować nawet kilkaset złotych. Natomiast można też te szydełka kupować sobie pojedynczo, wybierać sobie rozmiary, którymi dziergamy najczęściej. Wtedy to nie jest już aż tak wysoka cena. Natomiast jeżeli pokusimy się na szydełka tanie, takie, które można kupić w osiedlowych sklepikach, często sprowadzane na przykład z Chin, no to bardzo często zdarza się, że one po już krótkim użytkowaniu łamią się albo ta metalowa część wypada z rączki, no i wtedy szydełko jest do wyrzucenia, bezużyteczne. No i już podsumowując, a idealne szydełko to połączenie ergonomicznego, ergonomicznego kształtu, a dobrego materiału, odpowiedniego kształtu główki, no i właściwie dobranego rozmiaru do naszej robótki. To jest takie narzędzie, które nie męczy naszej dłoni, nie haczy włóczki, no i pozwala szydełkować długo, płynnie i równo. Waszymi faworytami pozostają szydełka Tulip z ergonomiczną rączką. Wielkie dzięki jeszcze raz za wzięcie udziału w ankiecie i podzielenie się swoimi doświadczeniami. Będę wdzięczna za każde serduszko i każdą łapkę w górę pod filmem. I tak jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału, tak aby nic Was nie ominęło. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia już niebawem. Dobrego dnia dla Was. Cześć!
Szydełkujesz? Fajnie. By otrzymywać nowości szydełkowe, subskrybuj mój kanał. Wystarczy, że klikniesz.
Crochet kropka p l. Szydełkowanie moją pasją.